Cześć Bryska, nie mówiłaś, że ty otwierasz koncert.
No tak zachowałam to w delikatnej tajemnicy, natomiast no cieszę się, że mogłam otworzyć, ale był taki pośpiech, że nawet się nie zdążyłam zestresować tym razem, więc było fajnie.
Czyli nie było żadnego stresu przed wyjściem?
Nie było, ale tylko dlatego, bo nie miałam kiedy. <laughs>
Chorzowska publiczność jaka jest, bo ty ją już poznałaś.
Mega fajna i bardzo taka energiczna, taka współpracująca, można by powiedzieć. Bardzo fajni ludzie.
Wczoraj powiedziałaś mi, że zawsze sobie szukasz kogoś na publiczności. Znalazłaś dziś kogoś?
Tak, stał taki chłopak, blondyn z przodu i tak się do mnie fajnie uśmiechał, więc fajnie było do niego śpiewać, bo przynajmniej trochę bardziej jakoś tak energicznie <laughs> było.
Wow, ale podobał ci się, czy z jakiego względu go wybrałaś?
Wybrałam go tylko dlatego, bo się do mnie uśmiechał, podoba mi się ktoś inny.
Jak najbardziej wiem. I jak ta osoba, która ci się podoba, skomentowała twój pierwszy występ? Co powiedziała?
No powiedział, że jest ze mnie bardzo dumny i mnie przytulił bardzo mocno i nawet mamy fotę z tego, jak mnie przytula, więc w ogóle, <laughs> wiesz, cudownie.
A dlaczego ty go tu na ściankę nie zabrałaś? Bo non stop sama taka jesteś tu.
Jestem sama dlatego, bo mój chłopak ogólnie jest osobą taką, która nie siedzi w show biznesie, nie siedzi w branży muzycznej i nie chce po prostu się gdzieś tam pchać w mój świat.
Mhm.
Bardziej po prostu zostaje gdzieś tam prywatnie dla mnie i pozostawia tą przestrzeń jako moją pracę.
Dobra, a wy macie jakieś wspólne tematy show biznesowe, czy raczej musisz szukać sobie innych osób do rozmów na te tematy? Jak to jest?
To znaczy on się uczy, cały czas się uczy i cały czas jak gdzieś ze mną jest, to wiem, że bardzo się stara też zrozumieć mój świat i teraz mamy coraz więcej tych tematów show biznesowych, bo po prostu za każdym razem jak ze mną jest, to coś nowego chłonie, więc bardzo się stara i bardzo mnie wspiera.
Hmm? A jak mu w ogóle tu się podoba?
Podobno bardzo. <laughs> Podobno.
Podobno, podobno, ważne słowo, podobno.
Nie, ale myślę, że bardzo mu się podoba i że na następny Sylwester, jeżeli będę na następnym Sylwestrze, to też przyjedziemy razem.
Ostatni dzień roku to idealny moment na podsumowanie. Jak będziesz wspominała ten rok 2022? Bo to taki przełomowy chyba dla ciebie, nie?
Tak, no to był rok pełen pracy, pełen różnych fajnych, fajnych rzeczy, fajnych sukcesów. No i właśnie w tym roku też znalazłam swoją miłość, więc był fajny, bardzo, bardzo pozytywny. Miał też swoje minusy, no ale to jak każdy rok, nigdy nie ma tak, że jest perfekcyjnie, więc myślę, że to tak podsumowując był nie najgorszy rok.
Ale minusy zawodowe, czy jakie minusy?
No minusy i prywatne, i zawodowe, bo to zazwyczaj się to łączy jakoś, jeżeli chodzi o prywatne życie, to zawsze gdzieś tam się wkrada do tego zawodowego, ale myślę, że tak jakby było więcej plusów niż minusów, więc nie ma co się nad nimi skupiać.
Ty debiutowałaś w tym roku.
No tak, można tak powiedzieć, że debiutowałam, no i właśnie to tak jakoś szybko się strasznie potoczyło i w ogóle się tego nie spodziewałam, więc dlatego się strasznie z tego cieszę, że to tak jakoś fajnie się rozwinęło.
Początkowo wszyscy nazywali ci Nową Sanah, a później już uzyskałaś swoją tożsamość. Jak się z tym czujesz? Że tak pół roku ci to zajęło, żeby być już Bryską, a nie Nową Sanah.
Fajnie, znaczy no cieszę się, że tak jakby, że teraz już jestem sobą bardziej, albo polską Hannah Montaną, jak to ludzie lubią mówić, bardziej niż Sanah czy kimkolwiek innym. Natomiast no ja mówię, tak jak mówiłam wcześniej, to wcale nie przeszkadza tak jakby żadnemu artyście. Myślę, że tym bardziej, jeżeli to na przykład jest taki fajny artysta jak Sanah, gdzie tak jakby jej muzyka jest zawsze na wysokim poziomie i ja tam się cieszę, że mnie do niej porównywali.
Ostatnie pytanie w tym roku. Jak brak asertywności ci przeszkadza w życiu?
No, brak asertywności na pewno przeszkadza mi tym, że często daję się wykorzystywać, daję z siebie bardzo dużo i nie umiem mówić nie.
Mhm.
No ale mam nadzieję, że w przyszłym roku się to zmieni i trochę też postawię na siebie, też popatrzę na swoje dobro w każdej sytuacji, bo to też jest ważne.
A jako osoba wrażliwa byłaś trochę nękana w szkole?
Byłam. Miałam problemy z rówieśnikami, jak i z nauczycielami, no ale jakoś udało się po prostu z tym uporać. Wiadomo, że każdy z nas też gdzieś przez to przechodzi. Rówieśnicy często są takimi osobami, z którymi spędzamy bardzo dużo czasu i czasami po prostu są bezlitośni.
A co oni ci robili?
<laughs> No, różne rzeczy. No, potrafili mówić bardzo przykre rzeczy na mój temat.
Mhm.
Czasami rzucali we mnie butelkami, na przykład na korytarzu, ale też nie wszyscy byli też bardzo fajni ludzie, więc wiesz.
Mhm. A nauczyciele co?
No, miałam taką panią od WF-u.
Już kończymy, kończymy. No.
Miałam taką panią od WF-u, która ze względu na moją wagę, która była dosyć spora, bardzo tak komentowała mój wygląd i kiedyś mnie wyciągnęła przed wszystkie dziewczynki i powiedziała, że będą wyglądać tak jak ja, jak nie będą ćwiczyć, więc no. To...
Co to za szkoła? Szczęśliwego nowego roku!
<laughs> A dziękuję bardzo i nawzajem, tak.
Dobrze, że już skończyłaś. Dziękuję bardzo. Cześć.